Kolejna rzecz, i to mi się akurat podoba, i to jest bardzo, mianowicie ChatGPT udostępnił oczywiście tą aplikację desktopową, w której możemy sobie zainstalować czata do siebie na komputer. Natomiast to, co mi się najbardziej podoba, zwróćcie uwagę, ja sobie tutaj przewinę. Chodzi o to, że czat w tym momencie zainstalowany na komputerze jest w stanie współpracować z innym oprogramowaniem, które masz na swoim komputerze. Tu mamy przykład na przykład Visual Studio, czy terminala, czy jakiejś tam aplikacji do notowania. I chłop w czacie tutaj wpisze, że akurat połączył się teraz z Visual Studio i dał uprawnienia do Visual Studio, zobaczcie. I dał zadanie do Visual Studio, żeby napisał mu jakiś kod, który zdaje się add screen, o zobaczmy, add new screen in the center with coś tam, czyli w jakiejś aplikacji mobilnej, które sobie robią jakąś, mają dodać jakiś live stream. Czat napisał kod, on poleciał do Visual Studio i w tym momencie coś tam się pojawiło. O, tutaj będziemy to widzieć. Jest aplikacja, to po prawej stronie, jest jakiś przycisk na dole i jest jakiś live stream w aplikacji. Czyli co mam na myśli? Czyli narzędzie desktopowe czata jest w stanie komunikować się z innym oprogramowaniem, które masz zainstalowane na swoim komputerze i tam pisać komendy, inne rzeczy, które potrzebujesz. Także dosyć ciekawe ułatwienie.